W ciągu ostatnich trzech tygodni dostałem kilka wiadomości odnośnie swojego Super siedemdziesiąt trzy. Stwierdziłem, że jest to bardzo dobry moment, żeby nagrać taki filmik, żeby podzielić się swoimi spostrzeżeniami oraz wrażeniami, też żeby powiedzieć, co zmieniło się w ciągu ostatnich sześciu siedmiu miesięcy i żeby przy okazji odpowiedzieć na kilka pytań, które co jakiś czas się powtarzają i na pewno będą się powtarzać. Jakby tego było mało, dzisiaj wszystko nagrywamy w płaskim profilu, żeby sprawdzić, jak się sprawują luty od Matiego Hapoi. I żeby nie przedłużać, zaczynamy. Jeżeli przymierzacie się do zakupu Super siedemdziesiąt trzy, a też nie jesteście do końca pewni, który model jest dla Was i w ogóle czy to są dla Was rowery, ja ze swojej strony sugeruję zrobić taki jednodniowy, dwudniowy wypad do Amsterdamu w celu odwiedzenia sklepu Super siedemdziesiąt trzy oraz w celu przetestowania wszystkich możliwych modeli. Wizyta tam jest bezpłatna, nic Was to nie kosztuje, jedyne, z czym musicie się liczyć, to z dobrą zabawą, a przynajmniej będziecie w stu procentach pewni, który model jest dla Was. Ewentualnie może być też tak, że jednak nie przekonacie się do firmy Super siedemdziesiąt trzy, to wtedy zawsze ja ze swojej strony sugeruję odwiedzić sklep VanMoof. Ja zdaję sobie sprawę, że to są takie rowery bardziej miejskie, ale w dalszym ciągu jest to rower elektryczny i naprawdę wypada on całkiem nieźle. W moim przypadku wybrałem model R X. Zdaję sobie sprawę z tego, że jest on nieco droższy od S dwa, ale też wypada on od niej zdecydowanie lepiej. A to między innymi za sprawą dwóch amortyzatorów na przód oraz na tył. Tutaj jazda po różnego typu nierównościach jest w miarę przyjemna, jeżeli można to tak określić, i ja czasami mam takie wrażenie wręcz, że jakbym sunął po płaskiej powierzchni. S dwa niestety jest tak, że mamy amortyzatory tylko i wyłącznie na przód. Niestety tam jest tak, że jak zjeżdżacie załóżmy z wyższego krawężnika albo jedziecie po bruku, to niestety, ale każdy możliwy wybój, każdą możliwą dziurę niestety, ale będziecie czuć. Ale i tak nie ma tragedii, ponieważ pierwsze modele Super siedemdziesiąt trzy w ogóle nie miały żadnych amortyzatorów, była to tylko i wyłącznie stalowa rama. I tam niestety no, jazda, jeżeli jechaliście po bruku, była naprawdę masakryczna. Do modelu R X oraz do modelu S dwa można dokupić manetkę. Na oficjalnej stronie producenta taki gadżet kosztuje jedyne sto dwadzieścia pięć euro, przy czym w gratisie dostaniecie zapasową kierownicę. Jaki to ma sens? Mnie nie pytajcie. Producent twierdzi, że te rowery będą tylko i wyłącznie działały z oryginalnymi manetkami, ale to jest tak naprawdę ściema. To jest trochę tak jak z wszystkimi gadżetami od Apple'a. Możecie kupić iPhone'a i do tego możecie dokupić oryginalnego case'a, a możecie dokupić podróbkę case'a, która niczym się nie będzie różniła i będzie dużo tańsza. I tak samo jest z manetkami. Tutaj jak trochę poszukacie załóżmy na brytyjskim Amazonie, na niemieckim Amazonie czy na AliExpress, takie gadżety znajdziecie w dużo niższej cenie i będzie to kosztowało piętnaście euro, dwadzieścia euro, ale na pewno nie sto dwadzieścia pięć euro. Skoro jesteśmy w temacie akcesoriów, gadżetów i bajerów do Super siedemdziesiąt trzy, warto również wspomnieć o tym, że strona europejska nie jest praktycznie wyposażona w żadne zapasowe części. To znaczy nie znajdziecie tam załóżmy błotników, pedałów czy czegokolwiek takiego. Wybór jest bardzo mały, jest bardzo ubogi i zazwyczaj jeżeli już coś jest, to są to produkty od innych producentów. Załóżmy akcesoria do czyszczenia, jest to firma Muc-Off.
Podobnie sprawa wygląda na stronie amerykańskiej, chociaż tam jest też kilka takich abstrakcyjnych rzeczy typu mocowanie na deskę do surfowania do R X-a albo załóżmy naklejki na baterię, ale baterii zarówno w sklepie europejskim i w sklepie amerykańskim nie znajdziecie. Ogółem oddział europejski firmy Super siedemdziesiąt trzy to dosyć taki dziwny twór, który ma dosyć zlewcze podejście do swoich klientów i w sumie jak o tym myślę, to z Amerykanami jest w miarę podobnie. I pokusiłbym się o takie stwierdzenie nawet, że firma Super siedemdziesiąt trzy ma wyjebane na swoich klientów. No chyba że jesteście influencerami czy twórcami, co mają milionowe zasięgi, no to wtedy wiadomo, oni wokół was będą skakać na każdy możliwy sposób. Ale w przypadku takiego szaraka i jakichś problemów załóżmy z baterią, dostaniecie prawdopodobnie suchy szablon na zasadzie wyłącz baterię, odepnij baterię, podłącz baterię, włącz baterię. Tak naprawdę nie ma tam żadnej chęci współpracy, nawet jeżeli wina leży całkowicie po stronie firmy Super siedemdziesiąt trzy. I tutaj muszę przyznać, że jako użytkownik Boosted Boarda z Boosted Boardem się nigdy z takim czymś nie spotkałem. To znaczy, jeżeli był problem z deską, pisałem do firmy, odpowiedź była naprawdę w tempie ekspresowym i załóżmy zepsuły mi się silniki w desce. To zazwyczaj było tak, że firma Boosted wysyłała taki silnik, a w gratisie dostawaliście drugi. W sumie podobnie było załóżmy z baterią. Zepsuła się bateria, czy załóżmy stało się coś z paskami, nie ma problemu, wyślemy ci to. Niestety w fi-, przypadku firmy Super siedemdziesiąt trzy wygląda to nieco inaczej, a wręcz powiedziałbym, że dużo gorzej. Zresztą podam wam tutaj bardzo prosty przykład. W ostatnim czasie zepsuł mi się tak zwany torque sensor, czyli na polski tłumacząc jest to czujnik mocy. Jest to część, która znajduje się w supporcie od roweru. Jest ona odpowiedzialna między innymi za wspomaganie. Jeżeli ta część się zepsuje, to jest tak, że wspomaganie w ogóle nie działa, albo jest tak, że wspomaganie działa przez kilka sekund i później się całkowicie wyłączy, albo wspomaganie działa przez kilka sekund, później nie działa, później znowu działa i tak dalej, i tak dalej. Ale ogółem jazda na tym rowerze staje się najprościej mówiąc uciążliwa. No i tutaj postanowiłem napisać do firmy Super siedemdziesiąt trzy. Oczywiście przyszedł suchy szablon z prośbą, żeby wyłączyć i włączyć baterię, na co odpowiedziałem, że to nie jest wina baterii. I tam przyszedł kolejny mail z prośbą o podanie numeru seryjnego i tak dalej i tak dalej. Ale w dalszym ciągu nie ma żadnej informacji, żadnej wzmianki na ten temat, że dostanę nową część. Mój kumpel Eryk miał podobną sytuację i tutaj sprawa wyglądała tak, że za którymś tam mailem dostał <laughs> całą instrukcję, jak rower należy rozebrać, jak się należy do tej części dostać. Firma Super siedemdziesiąt trzy zarekomendowała nawet klucze, jakie powinien kupić. I dołączyła jeszcze nagrany amatorski film przy pomocy smartfona, jak się do tej części dostać i co tam należy zrobić. Ogółem nie jest to proste, nie jest to łatwe, ale też nie ma znowu jakiejś takiej chęci współpracy i wszystko opiera się na zasadzie zrób to sam. Jaki będzie rezultat, no to tutaj już jesteś zdany tylko i wyłącznie na siebie. Skoro jesteśmy przy różnych naprawach, warto tutaj również wspomnieć, że firma Super siedemdziesiąt trzy posiada dwa kanały na YouTubie, kanał europejski i kanał amerykański. Przy czym kanał europejski jest dosyć ubogi i wszystkie materiały wychodzą tam z dosyć dużym opóźnieniem. Dla przykładu, niektórzy użytkownicy mają najnowsze modele od zeszłego września, a film na temat tego, jak taki rower wyczyścić, zakonserwować, pojawił się kilka tygodni temu. Dlatego Amerykanie pod tym względem wypadają nieco lepiej.
Chociaż mam też takie wrażenie, że u Amerykanów jest tak, że oni chcą pokazać, jacy są zajebiści i jakie fajne lifestyle'owe rzeczy robią. To znaczy, są tam przydatne materiały na temat konserwacji i czyszczenia, ale jednak więcej rzeczy jest na zasadzie takiego entertainment. W momencie, gdy otrzymacie wasz rower, możecie się spodziewać tak naprawdę wszystkiego. Ilu jest różnych użytkowników, tyle jest różnych historii, tyle jest różnych fuck-upów. W teorii jest tak, że firma Super siedemdziesiąt trzy sprawdza każdy rower przed wysyłką, niestety rzeczywistość pokazuje coś zgoła innego. I tutaj przytoczę wam kilka historii. Ktoś zamówił sobie model S dwa i okazało się, że model S dwa przyszedł bez zamontowanej lampy. Tej lampy w ogóle nie było i po kontakcie z firmą Super siedemdziesiąt trzy okazało się, że ta lampa faktycznie przyjdzie w osobnej przesyłce, ale informacji żadnej o tym nie było. Ktoś inny dostał rower z uszczerbioną ramą, ktoś jeszcze inny dostał rower bez łańcucha, to znaczy łańcuch, jak się okazało, był, ale nie był zamontowany na rowerze. W moim przypadku było tak, że gwinty od pedałów były uszkodzone i teoretycznie jest to mały problem, ale w dalszym ciągu jest to kolejna historia. Pomimo tych wszystkich sytuacji związanych z firmą Super siedemdziesiąt trzy oraz z działem obsługi klienta, przyznaję, że na chwilę obecną jestem bardzo zadowolony ze swojego R X-a i na chwilę obecną nie wymieniłbym go na żaden inny środek transportu. To znaczy mam tutaj na myśli hulajnogę elektryczną albo załóżmy jakąś deskę elektryczną. Do dnia dzisiejszego przejechałem na nim prawie sześćset kilometrów, co jest bardzo dobrym wynikiem, biorąc pod uwagę fakt, że rower dostałem na późnej jesieni, a tego roweru nie powinno się używać jak pada, czy załóżmy jak mamy mokrą nawierzchnię. Ale do tego zaraz dojdziemy. Największym plusem jak dla mnie w tym modelu jest oczywiście bateria, która spokojnie starczy nam na pokonanie stu dwudziestu kilometrów, chociaż widziałem, że u niektórych użytkowników to wynosiło nawet sto pięćdziesiąt czy sto siedemdziesiąt kilometrów, więc to jest bardzo duży plus, ponieważ za każdym razem nie musimy brać ze sobą ładowarki, nie musimy się martwić, gdzie tą baterię możemy podłączyć, żeby choć trochę ją podładować. Oczywiście nie byłbym sobą, gdybym się do czegoś nie przyczepił i w przypadku Super siedemdziesiąt trzy muszę się przyczepić do błotników, które jak widzicie są dosyć krótkie. One niestety nie chronią przed niczym i niestety, ale najprościej mówiąc, są beznadziejne i za każdym razem, gdy zaczyna padać albo gdy jest mokra nawierzchnia, narażacie się na to, że wasze ciuchy, wasz plecak, wasza torba będą wyglądały w mniej więcej taki sposób. Ogółem z tymi rowerami jest tak, że one niestety ale sobie nie radzą w warunkach, gdy zaczyna padać, gdy mamy mokrą nawierzchnię, ponieważ rower najprościej mówiąc zaczyna się ślizgać i w bardzo łatwy sposób można niestety ale się wywalić. Zresztą producent chyba nawet gdzieś o tym wspominał. Zresztą te rowery zostały zaprojektowane w Stanach Zjednoczonych, w słonecznej Kalifornii i one zdecydowanie lepiej będą sobie radziły na jakimś deptaku na plaży w L A czy załóżmy w San Francisco, aniżeli na naszych polskich warunkach. W temacie nieradzenia warto również wspomnieć o dedykowanej aplikacji, która z jednej strony jest spoko, ponieważ z jej poziomu sprawdzamy różne podstawowe parametry typu prędkość, z jaką się przemieszczamy, ile kilometrów możemy przejechać i tak dalej i tak dalej. Możemy też włączyć i wyłączyć tą lampę, która znajduje się na froncie. To ma też jeden bardzo duży minus, a mianowicie są to mapy, które do tej pory nie zostały zupdate'owane i one niestety ale w Polsce sobie w ogóle nie radzą. Nie wiem, jak jest w innych częściach Europy, ale w Polsce wygląda to tak, że jak wybieramy punkt A, punkt B, Jest duża szansa, że z punktu A do punktu B nie dojedziecie albo nałożycie kilka kilometrów więcej. A szkoda, bo tutaj na displayu mamy taki bajer, że jak odpalimy te mapy, to display nam pokazuje, ile kilometrów nam zostało do przejechania, w którą stronę w danym kierunku mamy skręcić i co mamy robić. Więc mimo że patent jest fajny, to w tym przypadku najprościej mówiąc, ale nie działa. Zdaję sobie sprawę z tego, że nie odpowiedziałem na wszystkie pytania, ale temat Super siedemdziesiąt trzy to jest temat rzeka i tutaj można by zrobić godzinny film, a to i tak byłoby mało. Możliwe, że w przyszłości zrobimy tak, że będzie jakiś group ride w Warszawie i będzie można przyjść, będzie można zobaczyć te rowery, będzie można je przetestować i <laughs> będzie można zadać bardziej szczegółowe pytania. Tymczasem, jeżeli macie jakieś pytania, piszcie śmiało, postaramy się na wszystko odpowiedzieć i widzimy się wkrótce. Do zobaczenia, cześć.